Mamy nowe przypadki zarażenia koronawirusem. Są to 4 osoby. Łączna ilość osób w województwie kujawsko-pomorskim to 245. 197 osób znajduje się w tej chwili w szpitalach i są hospitalizowane. 13 tysięcy osób jest objętych kwarantanną. Są to decyzje sanepidu oraz nadzór wynikający z przekroczenia granicy Rzeczypospolitej Polskiej. Wszystkie te osoby są pod kontrolą policji, na bieżąco sprawdzane, monitorowane, czy przestrzegają nakazu kwarantanny. Dziś kolejna wideokonferencja, na której byli obecni dyrektorzy szpitali z województwa kujawsko-pomorskiego, środowiska medyczne oraz sztab kryzysowy, który jest najbardziej zaangażowany w rozwiązywanie bieżących problemów. Tematy, które poruszaliśmy, są to nowe obowiązki, jakie skierowałem do szpitali, czyli triaż oraz podział pacjentów na wejściu do szpitali. Częściowo było to rozwiązane w 9 jednostkach służby zdrowia, jednak od dzisiejszego dnia, tak naprawdę od jutrzejszego, będą musieli stosować to wszyscy. Mówiliśmy też o przepływie pacjentów w wyniku pojawiających się nowych przypadków pomiędzy szpitalami oraz o uruchomieniu izolatoriów i bardzo ważnego elementu hoteli dla medyka. Myślę, że na bieżąco rozwiązujemy wszystkie problemy. Sprawa nie jest prosta, łatwa.